Wyrażenie szesnaście minus trzy x plus jeden do kwadratu jest równe. Sądząc po odpowiedziach A, B oraz C, będziemy musieli sobie przekształcić to wyrażenie do jakiejś postaci iloczynowej. Żeby to zrobić, to najlepiej będzie posłużyć się wzorem skróconego mnożenia. W tym przypadku widzimy, że tak naprawdę mamy tutaj różnicę dwóch kwadratów. szesnaście możemy inaczej zapisać, że to jest cztery do kwadratu. Tutaj mamy kwadrat takiego nawiasu trzy x plus jeden, czyli możemy się posłużyć wzorem właśnie na różnicę kwadratów dwóch liczb i zamienić taką różnicę na iloczyn dwóch nawiasów, korzystając ze wzoru a kwadrat minus b kwadrat, właśnie różnica dwóch kwadratów, że to się równa w pierwszym nawiasie a minus b razy w drugim nawiasie a plus b. Oczywiście kolejność nawiasów nie ma tu znaczenia. Na początku w pierwszym nawiasie mogłem napisać plus, w drugim minus. Po prostu mamy iloczyn nawiasów jeden z plusem, drugi z minusem. No i teraz stosujemy właśnie ten wzór do naszego wyrażenia. Może zapiszmy sobie w ogóle właśnie, że tutaj mamy różnicę dwóch kwadratów, czyli wyraźnie zapiszmy tą szesnastkę jako cztery do kwadratu minus kwadrat drugiego wyrażenia, czyli trzy x plus jeden do kwadratu. No i teraz stosujemy dla takiej różnicy ten wzór, czyli w pierwszym nawiasie mamy nasze a to jest oczywiście cztery, a b to jest trzy x plus jeden, czyli piszemy cztery minus b, czyli minus trzy x plus jeden, czyli obu tym wyrazom zmieniamy znak, czyli będzie minus trzy x minus jeden razy w drugim nawiasie suma, czyli cztery plus trzy x plus jeden. Zamykamy nawias, równa się, no i upraszczamy jeszcze sytuację w nawiasie. cztery minus jeden w pierwszym nawiasie to jest trzy i jeszcze mamy minus trzy x, a w drugim nawiasie mamy cztery plus jeden to jest pięć i plus trzy x. No i zamieniliśmy sobie w ten sposób to nasze wyrażenie na postać iloczynową. Zobaczmy, czy jest taka odpowiedź. I jest. Od razu w podpunkcie A mamy dokładnie taki iloczyn nawiasów, no i to jest prawidłowa odpowiedź do tego zadania.